Po dwudziestu latach MarlaMaples w końcu ujawnia szokującą prawdę o swoim rozwodzie z Donaldem Trumpem. Co takiego odkryła, że przez tyle lat trzymała to w tajemnicy? Jesteś gotowy na sensacyjne informacje, które całkowicie zmienią twoje postrzeganie tego związku? Nie przegap końca, bo to, co usłyszysz, naprawdę cię zaskoczy. Ludzie często zastanawiają się, dlaczego niektórzy wymyślają tak sensacyjne historie. Czy wiesz, że zanim Melania Trump pojawiła się u boku Donalda, były inne kobiety w jego życiu, Ivana Trump i MarlaMaples? Jednak to, co doprowadziło do końca małżeństwa Donalda z Marlą Maples, jest naprawdę niewiarygodne. Ich związek był pełen kontrowersji i emocji, a gdy doszło do rozstania, media oszalały na punkcie tej historii. Przez lata pojawiały się liczne spekulacje, ale dopiero teraz, po dwóch dekadach, Marla postanowiła potwierdzić coś, co wielu podejrzewało od dawna. Co naprawdę wydarzyło się między nimi? Dlaczego ich małżeństwo trwało zaledwie sześć lat? Jeśli chcesz poznać wszystkie szczegóły, czytaj dalej. Czy wiesz, że MarlaMaples wkroczyła w życie Donalda Trumpa, jeszcze zanim rozwiódł się z Ivaną? Marla, pochodząca z Georgii aktorka, modelka i osobowość telewizyjna, zaczęła spotykać się z Trumpem pod koniec lat osiemdziesiątych. Ich relacja wywołała ogromne poruszenie, ponieważ nie tylko odbywała się podczas jego małżeństwa z Ivaną, ale była również szeroko komentowana w mediach. Wiele osób zastanawiało się, jak to możliwe, że tak jawny romans rozwijał się na oczach całego świata. Ich burzliwy związek trwał ponad cztery lata, a nawet mieli chwilowe rozstania, zanim w końcu Trump rozwiódł się z Ivaną w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Jednym z najbardziej szokujących momentów całej tej historii był nagłówek na pierwszej stronie New York Post z szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Gazeta ujawniła sensacyjne słowa Marli, która miała chwalić się przed znajomymi, że jej najbardziej namiętne chwile w życiu były właśnie z Trumpem. Ta informacja wywołała medialną burzę i przez tygodnie nie schodziła z czołówek tabloidów. Co ciekawe, ta historia zdominowała nagłówki gazet w tym samym czasie, gdy świat żył znacznie poważniejszymi wydarzeniami, takimi jak uwolnienie Nelsona Mandeli z więzienia czy upadłość banker z Drexel Burnham Lambert. Jednak największy skandal wybuchł pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, gdy Ivana i Marla po raz pierwszy spotkały się twarzą w twarz. W tamtym czasie Trump przebywał z rodziną na narciarskich wakacjach w Aspen w stanie Colorado. Jednak, jak się później okazało, potajemnie zaprosił również Marlę, swoją kochankę, do tego samego kurortu. W książce Raising Trump Ivana szczegółowo opisała ten pamiętny dzień. Wspomina, że nagle podeszła do niej młoda blondynka, która przedstawiła się słowami: jestem Marla i kocham twojego męża. A ty? Ivana, oszołomiona i wściekła, odpowiedziała ostro: odejdź. Kocham mojego męża. To był dla niej cios. Po tej konfrontacji Ivana zdała sobie sprawę, że jej małżeństwo dobiegło końca.
I rzeczywiście, dwa miesiące później, w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, DonaldTrump oficjalnie złożył pozew o rozwód. Wiele osób sądziło, że po rozwodzie Ivany Trump i MarlaMaples stworzą szczęśliwe małżeństwo. Jednak rzeczywistość była zupełnie inna. Choć pobrali się w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku i zorganizowali spektakularne wesele w Plaza Hotel w Nowym Jorku, w którym uczestniczyło ponad tysiąc gości, ich związek szybko zaczął się rozpadać. Po czterech latach separacji w końcu doszło do rozwodu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Co się wydarzyło? Dlaczego ich miłość nie przetrwała? MarlaMaples w końcu zdecydowała się ujawnić szokujące szczegóły, które rzucają nowe światło na ich burzliwą relację. Od samego początku małżeństwo Donalda Trumpa i Mary Maples było skazane na porażkę. Choć Mara twierdziła, że ich związek ucierpiał z powodu czynników niezależnych od nich, istnieją dowody na to, że oboje przyczynili się do jego rozpadu. Wielu było zaskoczonych ich ślubem, zwłaszcza po burzliwym rozwodzie Trumpa z Ivaną, który przyciągnął ogromną uwagę mediów i zakończył się wielomilionowym ugodowym porozumieniem finansowym. W czasie separacji doszło do sporów o umowy przedślubne, a Ivana została prawnie zobowiązana do milczenia na temat ich małżeństwa. Obawiając się powtórzenia tego samego błędu, Trump wymusił na Marze podpisanie bardzo restrykcyjnej intercyzy przed ślubem. Po latach ujawniono szczegóły tego dokumentu. W przypadku rozwodu przed upływem pięciu lat Mara miała otrzymać zaledwie milion dolarów, co było sumą znacznie niższą niż to, co dostała Ivana. Mara przyznała, że podpisała umowę pod presją, wierząc, że w przyszłości będzie mogła ją renegocjować, co jednak nigdy nie nastąpiło. To porozumienie podkopało fundamenty ich związku, niszcząc zaufanie i stabilność małżeństwa. Według dostępnych informacji Trump zobowiązał się do płacenia alimentów na swoją córkę Tiffany do momentu, aż ukończy dwadzieścia jeden lat. Jednakże istniały pewne warunki, płatności miały zostać wstrzymane, jeśli Tiffany podjęłaby pełnoetatową pracę, wstąpiła do wojska lub dołączyła do Korpusu Pokoju. Co ciekawe, to właśnie narodziny Tiffany odegrały kluczową rolę w decyzji Trumpa o ślubie z Marą. Oświadczył się jej niedługo po narodzinach córki, ale Mara twierdziła, że do tej decyzji skłoniła go również tragedia na kolei Long Island, która miała miejsce siódmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Według jej relacji, tamto wydarzenie sprawiło, że Trump zaczął zastanawiać się nad sensem życia i tym, co jest naprawdę ważne, co ostatecznie doprowadziło do jego oświadczyn. Choć mogłoby się wydawać, że była to romantyczna decyzja, okoliczności związane z ciążą Mary pokazywały coś zupełnie innego. Kiedy Trump dowiedział się, że zostanie ojcem, jego pierwsze słowa brzmiały: słucham. Jak to się stało? W jednym z wywiadów przyznał, że był zaskoczony tą wiadomością i nie do końca wiedział, jak na nią zareagować. Później wspominał, że choć cieszył się z narodzin Tiffany, jego początkowa reakcja była daleka od entuzjazmu.
Mara, zdumiona jego brakiem radości, próbowała uświadomić mu, że to jeden z najważniejszych momentów w ich życiu, jednak jego odpowiedź była raczej powściągliwa i wymuszona. To jednoznacznie pokazywało, że Trump w tamtym czasie nie myślał ani o małżeństwie, ani o zakładaniu rodziny. Jednak to tylko jeden z wielu powodów, dla których ich związek nie przetrwał. Istniały znacznie poważniejsze różnice między nimi, które z biegiem czasu doprowadziły do całkowitego rozpadu małżeństwa. Mara otwarcie przyznała, że ich rozstanie było nieuniknione, ponieważ byli zupełnie innymi ludźmi i mieli odmienne wartości. Należy pamiętać, że dzieliło ich aż siedemnaście lat różnicy wieku, a także zupełnie inne środowiska, z których pochodzili. Trump dorastał w Queens, w Nowym Jorku, w zamożnej rodzinie, gdzie od najmłodszych lat wpajano mu ambicje, rywalizację i dążenie do sukcesu. Jego ojciec, Fred Trump, był odnoszącym sukcesy deweloperem, a Donald od dziecka wychowywał się w świecie, w którym najważniejsze były pieniądze, władza i prestiż. Nic więc dziwnego, że jako dorosły człowiek kładł nacisk na budowanie imperium biznesowego i dążenie do jak największego majątku. Z kolei Mara wychowała się w małym, wiejskim miasteczku w stanie Georgia, w skromnej, religijnej rodzinie. Od dziecka uczono ją wiary, dobroci i wartości wspólnotowych. Jej podejście do życia było zupełnie inne niż Trumpa, ceniła emocjonalną bliskość, szczerość i duchowy rozwój. Te fundamentalne różnice zaczęły wychodzić na jaw w ich małżeństwie, powodując coraz większy rozdźwięk między nimi. Mara chciała mieć u boku mężczyznę, który naprawdę ją rozumie i wspiera emocjonalnie, jednak Trump był skoncentrowany na sobie, swojej pozycji i swoich interesach. W końcu stało się jasne, że ich drogi się rozeszły, żyli obok siebie, ale nie razem. Ich historia jest kolejnym przykładem na to, że pomimo luksusu, bogactwa i życia w blasku fleszy, fundamentem każdego związku są wspólne wartości i wzajemne wsparcie. Gdy tego zabraknie, nawet najbardziej spektakularne małżeństwa mogą runąć jak domek z kart. Świat Donalda Trumpa był nieustannie napędzany ambicją, dążeniem do sukcesu i zdobywania coraz większej władzy. Jego priorytetem było budowanie i rozwijanie swojego imperium biznesowego, co nie pozostawiało wiele miejsca na kompromisy czy relacje oparte na głębszym połączeniu emocjonalnym. Był człowiekiem, który zawsze myślał strategicznie i kierował się chłodną kalkulacją. W jego życiu dominowała potrzeba rywalizacji, wygrywania i pozostawania w centrum uwagi. Tymczasem Mara miała zupełnie inne podejście do życia. Wychowana w tradycyjnej i religijnej rodzinie, przywiązywała dużą wagę do wartości takich jak miłość, wspólnota i duchowy rozwój. Różnice między nimi były widoczne od samego początku, jednak Mara wierzyła, że miłość może przezwyciężyć wszelkie bariery. Przez pewien czas starała się dostosować do świata Trumpa, licząc, że uda jej się pogodzić jego materialistyczne podejście do życia z własnymi wartościami. Jednak wkrótce stało się jasne, że ich związek opierał się na fundamentalnie odmiennych priorytetach.
Donald miał już doświadczenie małżeńskie z Iwaną i był ojcem kilku dzieci, ale to nigdy nie zmieniło jego sposobu myślenia, jego kariera zawsze zajmowała pierwsze miejsce. Mimo że deklarował przywiązanie do rodziny, jego czyny często pokazywały coś innego. Mara przez lata czuła się coraz bardziej samotna i niezrozumiana. W ich małżeństwie brakowało emocjonalnej bliskości i wspólnego celu. Według jej relacji, wielokrotnie próbowała dotrzeć do Trumpa i uświadomić mu, jak ważne jest budowanie relacji opartej na wzajemnym wsparciu, ale on nie wykazywał zainteresowania. W końcu uznała, że życie u jego boku nie spełnia jej oczekiwań. Po wielu latach zmagań oboje podjęli decyzję o rozstaniu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku doszło do separacji, a dwa lata później ich rozwód został sfinalizowany. W jednym z wywiadów Mara przyznała, że początkowo zakochała się w Trumpie, ponieważ dostrzegła w nim pewną wrażliwość, której inni nie widzieli. Twierdziła, że mimo jego dominującej osobowości, istniał w nim element niepewności i emocjonalnej kruchości, który ją przyciągał. Miała nadzieję, że będzie mogła pomóc mu otworzyć się na głębsze relacje i nauczyć go patrzenia na świat nie tylko przez pryzmat sukcesu finansowego. Jednak po latach zdała sobie sprawę, że jej nadzieje były złudne. Przyznała, że wiele młodych kobiet wierzy, iż mogą zmienić mężczyznę, uczynić go bardziej czułym i empatycznym, ale z biegiem czasu przekonała się, że to iluzja. Jednak ich rozwód nie był wyłącznie wynikiem różnic w osobowościach. Wokół ich małżeństwa narosło wiele kontrowersji i plotek, które dodatkowo skomplikowały ich relacje. Jednym z najbardziej sensacyjnych wydarzeń była historia z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, kiedy to media doniosły, że Mara została przyłapana w dwusytuacji z jednym z ochroniarzy Trumpa. Według raportów policyjnych, pewnej nocy, około godziny czwartej nad ranem, funkcjonariusz patrolujący plażę w Mar-a-Lago zauważył podejrzaną sytuację. Mężczyzna leżał pod wieżą ratownika, a gdy policjant podszedł bliżej, kobieta wyłoniła się z cienia. Po wylegitymowaniu okazało się, że była to MarlaMaples, żona Donalda Trumpa. Mężczyzna towarzyszący jej został zidentyfikowany jako Spencer Wagner, ochroniarz Trumpa. Zdarzenie to natychmiast wywołało lawinę plotek i spekulacji. W tamtym czasie prasa rozpisywała się na temat możliwego romansu, a wielu sądziło, że to właśnie ten incydent przesądził o ostatecznym rozpadzie małżeństwa Trumpa i Maples. Chociaż ani Mara, ani Donald nigdy oficjalnie nie potwierdzili tych doniesień, pogłoski te tylko wzmocniły przekonanie opinii publicznej, że ich związek był skazany na porażkę. Ostatecznie ich małżeństwo zakończyło się bez wielkich skandali sądowych, ale historia ich relacji pozostaje przykładem na to, jak wielkie różnice w charakterach, wartościach i życiowych priorytetach mogą doprowadzić do nieuchronnego rozstania, nawet jeśli początkowo wydaje się, że miłość może przezwyciężyć wszystko. MarlaMaples przez lata angażowała się w różnorodne projekty, starając się znaleźć swoją drogę w świecie mediów i showbiznesu. Zajmowała się aktorstwem, prowadziła programy telewizyjne i aktywnie promowała zdrowy styl życia oraz duchowy rozwój.
Jej największym priorytetem była jednak rola matki. Wielokrotnie podkreślała, że jej relacja z córką Tiffany jest najważniejszą częścią jej życia. Opisywała ją jako niezwykle głęboką i pełną miłości, twierdząc, że macierzyństwo dało jej poczucie spełnienia i prawdziwego celu. Z kolei DonaldTrump nieustannie koncentrował się na rozwijaniu swojego biznesowego imperium. Jego ambicje sięgały coraz dalej, a marka Trump stawała się coraz bardziej rozpoznawalna na całym świecie. Po rozwodzie z Marą kontynuował budowę swojej potęgi finansowej, a w dwa tysiące piątym roku poślubił Melanię Knaus, modelkę pochodzącą ze Słowenii, z którą później doczekał się syna Barrona. Ich związek, choć również budzący zainteresowanie opinii publicznej, przetrwał burze medialne, które niejednokrotnie towarzyszyły Trumpowi w życiu prywatnym. Nie da się ukryć, że małżeństwo Trumpa i Maples zakończyło się z powodu wielu czynników. Ich priorytety życiowe były skrajnie różne. Trump dążył do potęgi, pieniędzy i sukcesu, podczas gdy Mara bardziej ceniła duchowość, rodzinę i autentyczne relacje. Ponadto liczne plotki o niewierności, nieustanna presja ze strony mediów oraz ich odmienne osobowości sprawiły, że ich związek stawał się coraz trudniejszy do utrzymania. W końcu podjęli decyzję o rozstaniu, co jak się okazało było dla nich obu lepszym rozwiązaniem. Jak myślisz, który z tych czynników miał największy wpływ na ich rozwód? Czy uważasz, że mieli szansę stworzyć trwałe małżeństwo, czy od początku byli skazani na porażkę? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W końcu, mimo że małżeństwo Donalda Trumpa i Mary Maples zakończyło się z powodu niezgodności wartości i licznych trudności, nie można zapominać, że każda relacja niesie ze sobą lekcje, które mogą prowadzić do osobistego rozwoju. Życie toczy się dalej, a każda decyzja, nawet ta trudna, może pomóc znaleźć prawdziwe szczęście w przyszłości. Warto pamiętać o słowach z Biblii, dlatego opuści człowiek ojca i matkę i połączy się ze swoją żoną, i będą ci dwoje jednym ciałem, Efezjan godzina piąta trzydzieści jeden. W relacjach zawsze chodzi o szukanie harmonii, wzajemnego szacunku i zrozumienia. Dziękujemy, że spędziłeś z nami czas, oglądając ten materiał. Zachęcamy Cię do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych inspirujących filmów. Pozostaw komentarz, podziel się swoją opinią i bądź z nami na bieżąco. Dziękujemy, że jesteś z nami.